Ja, Zofa, zawsze byłam marzycielką. Z lekkim uśmiechem na twarzy przeczesywałam palcami strony jednej z moich ulubionych książek, wyobrażając sobie, jakby to było znaleźć prawdziwą miłość, miłość, która przezwycięży wszelkie trudności. W tej chwili zadumy drzwi do mojego pokoju otworzyły się i wszedł mój ojciec Adam z poważną miną. Zofia, zaczął głosem pełnym troski. Musimy porozmawiać. Poczułem, że moje serce przyspiesza. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Adam zawsze był filarem naszej rodziny, ale ostatnio cień długu wisiał nad nami jak burza, czekając na ustąpienie. Co się stało, tato? Zapytałem, próbując ukryć zdenerwowanie w głosie. Odsunął krzesło i usiadł z ciężkimi ramionami, jakby cały świat był na nich. Sytuacja jest trudna. Dług rośnie i nie wiem, jak uda nam się to wszystko spłacić. Martwię się o naszą przyszłość, o ciebie i twoją matkę. Spojrzałam na niego, a w jego oczach widać było smutek. Ale tato, co możemy zrobić? Możemy poszukać sposobu, aby rozwiązać ten problem wspólnie. Zofio westchnął, jedyne rozwiązanie, jakie widzę, to wyjść za mąż. Te słowa spadły jak bomba w moje serce. Z kim? Moje pytanie zabrzmiało bardziej jak krzyk niż pytanie. Z Jakubem, odpowiedział, a w jego spojrzeniu widziałam determinację. To prosty człowiek, ale uczciwy i pracowity. On może nam pomóc, a ty będziesz bezpieczny. Jakuba? Najskromniejszy we wsi. Mój głos drżał z niedowierzania. Tato, to nie jest sprawiedliwe. Nie mogę poślubić kogoś tylko po to, żeby rozwiązać problem. Mam marzenia. Chcę. Zabrakło mi słów i nie wiedziałam, jak wyrazić ból, który czułam. Zofio, posłuchaj mnie, nalegał, wstając i chodząc nerwowo po pokoju. Robię to dla ciebie. Świat jest okrutny i w głębi duszy bezpieczeństwo i stabilność są ważniejsze niż jakiekolwiek romantyczne marzenia. Ale co z moim sercem, ojcze? A moje uczucia? Powiedziałem łamiącym się głosem. Nie możesz mnie zmusić do poślubienia kogoś, kogo ledwo znam. To nie jest miłość. Wiem, że to trudne, powiedział Adam, stojąc przede mną i patrząc mi w oczy. Ale czasami musimy się poświęcić. Tylko w ten sposób możemy ją chronić i utrzymać naszą rodzinę razem. Proszę, zaufaj mi. Kropka. Odwróciłam się od niego, a łzy spływały mi po twarzy. Ból zdrady i impotencji trawił mnie. A co jeśli nie chcę? A co jeśli chcę poczekać na prawdziwą miłość? Adam wyraźnie wstrząśnięty spuścił głowę.
Wiem, że marzysz o czymś więcej, ale życie nie jest takie, jak książki, które czytasz. Rzeczywistość jest brutalna, Zofio. Małżeństwo z Jakubem jest rozwiązaniem, a nie karą. Pomyśl o tym. Słowa mojego ojca odbijały się echem w mojej głowie, gdy opuszczał pokój. Byłam sama, otoczona książkami opowiadającymi o miłości, ale prawda była taka, że nie wiedziałam, co robić. To, czego chciałem, i to, co życie mi narzucało, to dwie bardzo odległe rzeczywistości. Godziny mijały, lecz smutek nie znikał. W sercu wciąż tliła się nadzieja, że kiedyś znajdę prawdziwą miłość, choć ta wydawała się coraz bardziej odległa. Z głębokim westchnieniem wyjrzałam przez okno. Życie we wsi toczyło się dalej, obojętne na moje wewnętrzne konflikty. Słońce wciąż świeciło i wiedziałem, że niezależnie od tego, jaką decyzję podejmę, przeznaczenie dopiero zaczyna się ujawniać. Nadszedł dzień mojego ślubu, a wioska pulsowała dziwną energią. Kiedy się przygotowywałam, zrobiło mi się ciężko na sercu. Biała suknia, która miała symbolizować nowy początek, bardziej przypominała płaszcz obowiązków i oczekiwań. Spojrzałam na siebie w lustrze, a odbity obraz przedstawiał Zofię, którą ledwo rozpoznawałam. Zamiast oczekiwanej radości, w moich oczach pojawił się błysk smutku. Najbardziej chciałam znaleźć się gdzie indziej, z dala od ciekawskich spojrzeń i szepczących głosów, które odbijały się echem wokół mnie.
Zofia, wyglądasz pięknie. Wykrzyknęła moja matka, próbując rozluźnić nastrój.
Ale jego podekscytowanie tylko wzmogło mój niepokój. Musisz być bardzo podekscytowany rozpoczęciem nowego życia z Jakubem. Uśmiechnęła się, ale jedyne, o czym mogłem myśleć, to to, jak bardzo to wszystko było wymuszone, jak więzienie, którego nie wybrałem. Kiedy w końcu wyszliśmy z domu, ścieżka do kościoła była pełna znajomych twarzy, wszystkie uśmiechnięte, ale ja czułem się, jakbym szedł w stronę samej szubienicy. Wydawało się, że cała wioska tam była i czekała, co się stanie. Jakub był z przodu, zdenerwowany, ręce mu się trzęsły. Był dobrym człowiekiem, ciężko pracował, ale myśl o spędzeniu z nim życia, bez miłości, była nie do zniesienia. Cześć, Zofio, powiedział, przełykając ciężko, próbując się ze mną przywitać. W jego oczach była niewinność i chęć zadowolenia, co tylko wszystko utrudniało. Wyglądasz dzisiaj tak pięknie. Jego uczucie było szczere, ale nie o tym marzyłam. Dzięki, Jakubie, odpowiedziałem, zmuszając się do uśmiechu. Mam nadzieję, że możemy. To zdanie uwięzło mi w gardle. Co mógłbym powiedzieć? Mam nadzieję, że będziemy szczęśliwi. To był eufemizm, który nie miał żadnego sensu. Ceremonia się rozpoczęła i każde słowo celebransa zdawało się odbijać echem w otchłani we mnie. Jeśli ktoś ma coś do powiedzenia przeciwko temu małżeństwu, niech przemówi teraz lub zamilknie na zawsze.
Moje myśli szalały, pragnąc, aby ktoś, ktokolwiek, podniósł głos i uratował mnie z tej sytuacji.
Ale cisza była ogłuszająca. Spojrzałam w bok i wśród gości zobaczyłam Stefana, mojego przyjaciela z dzieciństwa.
Wyglądał tak inaczej, bardziej dojrzale, a jego oczy były utkwione we mnie, pełne troski. Chciałem krzyczeć, biec do niego i prosić o pomoc, ale utknąłem w tym momencie, którego nie wybrałem.
Spojrzenie Stefana wywołało we mnie wir emocji.
Przypomniałam sobie nasze dni pełne żartów i śmiechu, tak odległe od rzeczywistości, z którą się teraz mierzyłam.
Zofio, wszystko w porządku. Mruknął, podchodząc po ceremonii. Chciałem odpowiedzieć, ale zabrakło mi słów. Wydajesz się odległy. Jego troska była wyraźna i chciałam rzucić się w jego ramiona.
Ja nie wiem, Stefano. To wszystko jest takie inne, odpowiedziałam łamiącym się głosem.
Nie chciałem tu być. Uczciwość była ulgą, ale także ciężarem. Co mógł zrobić? Nie mógł zmienić sytuacji. Zależy mi na tobie, powiedział, a szczerość w jego tonie głęboko mnie poruszyła.
Jeśli mnie będziesz potrzebować, zawsze tu będę. I w tym momencie uświadomiłam sobie, jak bardzo mu zależało, ale nie mogłam tego cofnąć. Byłem już zaangażowany w ścieżkę, której nie wybrałem.
Po ceremonii zaczęła się impreza, ale ja ledwo mogłem się skoncentrować. Rozmowy wokół mnie wydawały się odległe, jakbym był w złym śnie. Spojrzałam na Jakuba, który starał się wtopić w otoczenie, uśmiechając się i rozmawiając z gośćmi. Był miły, ale czułam się taka obizolowana. Ciężar oczekiwań był miażdżący. Co powinienem teraz zrobić?
Impreza trwała nadal, ale nie mogłam powstrzymać poczucia, że jestem obca we własnym życiu. Obserwując, jak Jakub kontaktuje się ze wszystkimi, zauważyłam, że pomimo presji i narzuconego małżeństwa wydawał się naprawdę szczęśliwy.
On tam był i dawał z siebie wszystko, a ja z drugiej strony tonąłem w morzu niepewności.
Zofio, zatańczymy? Zapytał Jakub, wystrzegając ręki.
Jego spojrzenie wyrażało nadzieję i nie chciałam go zawieść, ale myśl o tańcu i oddaniu się chwili, która nie była moja, sprawiła, że poczułam się jeszcze bardziej przygnębiona.
Oczywiście, odpowiedziałam, starając się ukryć smutek w głosie.
Przyjęłam jego dłoń, ale gdy tańczyliśmy, czułam, że wszystko wokół nas się rozpada.
Przepraszam, Jakubie.
Ja po prostu nie czuję się dobrze. Wszystko w porządku, Zofio. Rozumiem, powiedział, lekko ściskając moją dłoń.
Po prostu powiedz mi, czego potrzebujesz. Jestem tu dla ciebie. Kropka. Chciałem mu wierzyć, ale ciężar smutku był zbyt ciężki.
Potrzebuję tylko trochę czasu, wymamrotałam, gdy muzyka grała dalej, a światła imprezowe migotały wokół nas, prawie jakby ze mnie kpili. Noc trwała dalej, a ja wiedziałam, że pomimo dobrych intencji Jakuba, był między nami dystans, który wydawał się nie do pokonania. W głębi duszy wciąż marzyłam o prawdziwej miłości, ale utknęłam w pułapce małżeństwa, które nie było moim wyborem. I podczas gdy wioska świętowała to, co uważali za moje szczęście, ja czułem się tylko coraz bardziej zagubiony.
Coraz bardziej angażowałam się w proste czynności w gospodarstwie Jakuba.
Kiedy ojciec zmusił mnie do wyjścia za mąż, nie wyobrażałam sobie, że pewnego dnia odnajdę w życiu piękno, które wydawało się tak odległe od moich marzeń. Był słoneczny poranek, kiedy zdecydowałem się towarzyszyć mu na polach. Sadził nasiona, a jego zrogowaciałe dłonie pracowały w równym rytmie, a ja z wahaniem podeszłam. Zofa, czy mogłabyś mi tu pomóc?
Zapytał z nieśmiałym uśmiechem. Oczywiście, Jakubie. Co mam zrobić?
Mój głos zabrzmiał delikatniej, niż się spodziewałem.
Trzymaj tę motykę i pomóż mi spulchnić ziemię.
Ułatwi to roślinom wzrost, odpowiedział, wskazując na jałową ziemię przed nami. Kiedy pracowaliśmy ramię w ramię, zdałam sobie sprawę, jak bardzo był oddany. Z każdym ruchem, z każdym oddechem była cicha pasja, której nigdy wcześniej nie zauważyłem. Naprawdę kochasz tę ziemię, prawda? Zapytałem, próbując przerwać ciszę, która nas otaczała.
Tak, dorastałem tutaj.
Każda roślina, która rośnie, jest dla mnie jak syn.
Troszczę się o nich całym sercem, powiedział z błyskiem w oku. A ty?
O czym marzyłeś wcześniej? O tym wszystkim.
Pytanie mnie zaskoczyło. Co mógłbym powiedzieć? Kto marzył o wolności, o doświadczeniu prawdziwej miłości? Ale kiedy na niego spojrzałam, coś we mnie zaczęło się zmieniać.
Marzyłam o podróżowaniu, zwiedzaniu świata, studiowaniu. Ale czasami trudno jest zostawić te marzenia za sobą, odpowiedziałam drżącym głosem.
Marzenia są ważne, Zofio.
Ale czasami to, co znajdziemy po drodze, może być jeszcze piękniejsze, powiedział Jakub, patrząc w błękitne niebo.
Może razem będziemy mogli kultywować nasze własne marzenia. Jego słowa do mnie przemówiły.
Byłam tam, obok człowieka, który pomimo swojej prostoty miał w sobie głębię, której nie dostrzegałam.
Czas mijał, a ja zaczęłam czuć się przy nim coraz bardziej komfortowo. Odkryłem, że Jakub miał dziwaczne poczucie humoru.
Opowiadał zabawne historie o nieudanych próbach oswojenia koguta, który ciągle wymykał mu się z rąk.
Kiedyś myślałem, że jestem mądrym kogutem. Udało mi się go złapać, ale ugryzł mnie i wypuściłem. Śmiał się ze mnie przez kilka dni.
Powiedział, śmiejąc się głośno. Jego śmiech był zaraźliwy. Nie wiedziałam, że w takiej sytuacji mogę czuć się tak lekko i szczęśliwie. Więź między nami zaczęła się wzmacniać. Rozmowy stawały się coraz częstsze, a w miarę upływu dni coraz bardziej pragnąłem dowiedzieć się o nim więcej. Pewnej nocy burza nadeszła bez ostrzeżenia. Wiatry WYL, a krople deszczu zubnili USZYBY. Gdy przypomniałem sobie żniwa, ogarnął mnie strach.
Wstałam w pośpiechu, kierując się w stronę stajni, gdzie Jakub starał się chronić zwierzęta.
Jakuba.
A co, jeśli zbiory zostaną zniszczone?
Krzyknęłam. Mój głos prawie zaginął w hałasie burzy. Zofia, zachowaj spokój. Musimy współpracować.
Zbiory można uratować, ale trzeba działać szybko.
Odpowiedział stanowczością, która mnie uspokoiła.
Nasza ciężka praca tamtej nocy, walka z żywiołami, zbliżyła nas do siebie. Kiedy chroniliśmy plony i zwierzęta, dostrzegłem w Jakubie determinację, która mnie zainspirowała. Jesteś silniejszy, niż myślisz, Jakubie, powiedziałem, gdy razem zrzucaliśmy belę siana.
Nauczyłem się być silnym z konieczności.
Życie nie jest łatwe, ale nie musimy stawiać mu czoła sami, odpowiedział, patrząc mi w oczy.
Tej nocy podczas burzy uświadomiłam sobie, że zaczynam podziwiać Jakuba w sposób, o jakim nigdy wcześniej nie myślałam, że jest to możliwe. Był nie tylko najskromniejszym człowiekiem we wsi, był człowiekiem z charakterem i odwagą. Stopniowo moje serce zaczęło się na niego otwierać, a więź między nami stawała się coraz głębsza. Burza, która początkowo wydawała się przynosić jedynie rozpacz, zamieniła się w chwilę jedności i siły. Razem byliśmy czymś więcej niż tylko wymuszoną parą, staliśmy się zespołem i to zapaliło iskierkę nadziei w moim sercu.
Nie wiedziałam, dokąd mnie to zaprowadzi, ale po raz pierwszy od małżeństwa poczułam, że jestem na dobrej drodze. Słońce powoli chowało się za horyzontem, zmieniając niebo na pomarańczowo i różowo, kiedy zdecydowałem, że czas wyjść z domu. Świeże popołudniowe powietrze niosło ze sobą zapach lawendy i suchej trawy, co przypominało mi, że życie toczy się dalej, mimo że byłem zagubiony pośród tak wielu sprzecznych uczuć. Szedłem w stronę pola, na którym pracował Jakub, i z każdym krokiem czułem mieszaninę wdzięczności i zamętu.
Zofia.
Głos Jakuba odbił się echem w oddali, a moje serce zabiło szybciej. Przykucnął i opiekował się sadzonkami, które niedawno posadził.
Jego widok z rękami w ziemi i potem spływającym po czole przypomniał mi, jak bardzo był oddany. Przyjaźń między nami rosła z każdym dniem, ale mimo to cień wątpliwości wisiał nad moim sercem. Cześć, Jakubie, odpowiedziałem, starając się, aby mój głos był spokojny, ale czułem się bezbronny.
Jak żniwa?
Idzie dobrze, lepiej niż się spodziewałem.
Rośliny się adaptują. Uśmiechnął się i ten uśmiech rozjaśnił mój dzień, choćby na krótką chwilę. Ale co u ciebie? Jak się czujesz po ślubie?
Ja próbuję się przystosować, wyznałam, siadając obok niego.
Dziwnie było dzielić się swoimi uczuciami z kimś, kto do niedawna był dla mnie zupełnie obcy.
Czasami łapię się na tym, że myślę o tym, jak moje życie mogłoby wyglądać inaczej.
Stefano? Zapytał Jakub z pewnym wahaniem.
Wiedziałam, że zdał sobie sprawę z więzi, jaką nadal łączy mnie z przyjacielem z dzieciństwa.
Jego imię wypłynęło z ust Jakuba jak trucizna, ale nie mogłam powstrzymać się od skinięcia głową. Tak.
Nie mogę zapomnieć chwil, które razem spędziliśmy. Poczułam ucisk w klatce piersiowej, gdy opowiadałam o Stefanii, ale jednocześnie było coś w Jakubie, co sprawiało, że chciałam być szczera.
Zawsze był moją pierwszą miłością. Jakub westchnął, wpatrując się w ziemię. Rozumiem, powiedział głosem pełnym smutku, którego nie chciałem mu sprawić. Ale teraz jesteś tu, Chcę tylko, żebyś była szczęśliwa.
Zofio.
Wiem i doceniam to. Byłeś dla mnie taki dobry, odpowiedziałem, lekko dotykając jego ramienia.
Ale nie chcę, żebyś czuła, że musisz konkurować z tym, co ja czuję do Stefana.
Stał nagle i pokszylem fale rozpaczy.
Nie, Zofia. Nie chcę konkurować.
Ja tylko, chciałem tylko, żebyś wiedziała, że mi na tobie zależy.
Jego oczy były pełne szczerości, która głęboko mnie poruszyła.
Jakub, nie mówię, że mi na tobie nie zależy.
Po prostu zawahałem się, szukając odpowiednich słów.
To skomplikowane.
Nie planowałem tu być. Nie planowałem wyjść za ciebie za mąż.
I choć staram się jak najlepiej to wykorzystać, nie mogę po prostu wymazać przeszłości. Nie o to proszę, odpowiedział, a w jego głosie słychać było frustrację.
Ale proszę, daj nam szansę.
Jestem tym, kim jestem i nie mogę zmienić tego, co już wydarzyło się między tobą a Stefanem. Ale mogę zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby być dla ciebie dobrym mężem.
Jakub, wiem, że jesteś dobry. Jesteś miły i pracowity i to podziwiam.
Ale nie chcę, żeby stała ci się krzywda z powodu czegoś, na co nie mam wpływu. Serce mi zamarło, gdy zdałam sobie sprawę, że mogę złamać jego. Czego więc chcesz, Zofio? Wydawał się zagubiony, a desperacja w jego głosie sprawiła, że zapragnęłam go chronić.
Czego naprawdę chcesz? Nie dostałem konkretnej odpowiedzi. Spojrzałem w niebo, szukając inspiracji w szybko zmieniającym się kształcie chmur.
Ja chcę odkryć, kim jestem, poza tym, co zdecydował za mnie mój ojciec. Chcę mieć szansę wyboru własnej ścieżki, nawet jeśli oznacza to radzenie sobie z bólem i zamieszaniem.
Możesz to zrobić.
A ja będę tu bez względu na to, co zdecydujesz. Determinacja w jego głosie pocieszyła mnie, ale też zaniepokoiła.
Jak mogłem być tak samolubny? Zasługiwał na więcej, niż mogłem zaoferować.
Zdecydowaliśmy się pracować razem na farmie, a gdy zbieraliśmy warzywa, które zasadziliśmy, więź między nami stała się silniejsza.
Ale z każdym wspólnym śmiechem cień Stefana stawał się coraz bardziej obecny w moich myślach.
I tak utknęłam pomiędzy dwoma światami, desperacko chcąc znaleźć swoje miejsce w jednym z nich, ale nie bardzo wiedząc, którą ścieżkę wybrać.
Atmosfera w domu była ciężka, jakby ściany pochłaniały całą moją udrękę.
Popołudniowe słońce sączyło się przez okna, rzucając smutne cienie na ziemię, i wiedziałem, że nadszedł czas, aby stawić czoła mojemu ojcu. Adam zawsze był silnym mężczyzną, ale w tamtej chwili wydawał się cieniem samego siebie.
Z bijącym sercem wziąłem głęboki oddech i wszedłem do pokoju. Ojciec! Zawołałem, głos mi lekko drżał.
Siedział przy stole, jego wzrok był gdzieś w oddali i choć wiedziałam, że jest świadomy mojej obecności, minęło trochę czasu, zanim odpowiedział.
Zofa, powiedział, w końcu podnosząc wzrok.
Na jego twarzy malowała się ciężkość, coś, co wskazywało na żal i smutek.
Czego potrzebujesz?
Ja muszę z tobą porozmawiać o ślubie, zacząłem z wahaniem.
O tym, jak zmusiłaś mnie do poślubienia Jakuba.
Nie jestem szczęśliwy,
tato. Czuję, że prowadzę życie, które nie jest moje. Kropka.
Adam westchnął, a frustracja i poczucie winy zmieszały się na jego twarzy. Zrobiłem to, żeby cię chronić, Zofio.
Nasza sytuacja rodzinna jest skomplikowana. Długi. Myślałem, że to da nam szansę.
Ale jakim kosztem, ojcze?
Zapytałam, czując, jak wzbiera we mnie złość.
Nie możesz po prostu decydować, co jest dla mnie najlepsze, nie słuchając mnie. Jestem twoją córką, ale jestem też osobą, która ma marzenia i pragnienia. Opuścił głowę, jakby dźwigał ciężar świata.
Poświęciłem własne marzenia, żeby się tobą opiekować.
Nie chciałem, żebyś przez to przechodziła. Nie chcę, żebyś cierpiał tak jak ja.
Ale to niesprawiedliwe.
Wykrzyknęłam, głos mi się łamał. Nie prosiłam, żeby mnie zmuszano do życia, którego nie wybrałem.
A Jakub jest dobry, ale to nie jest człowiek, którego chciałam u swego boku. Moje serce wciąż tęskni za czymś innym. Przez kogoś innego. W tym momencie wyraz twarzy mojego ojca uległ zmianie. Ból w jego oczach zmienił się w mieszaninę zrozumienia i empatii.
Wstał i podszedł do mnie, kładąc mi rękę na ramieniu.
Nie wiedziałem, że tak czujesz. Chciałem tylko dla ciebie jak najlepiej. Myślałam, że z czasem nauczysz się kochać Jakuba.
Obiecuję, że postaram się jak najlepiej wykorzystać tę sytuację, tato.
Ale potrzebuję twojej pomocy.
Chcę, żebyś wspierała mnie w moich wyborach, nawet jeśli nie są one takie, jakie dla mnie sobie wyobrażałeś, powiedział, próbując powstrzymać łzy, które groziły ucieczką.
Wziął głęboki oddech i przez chwilę miał wrażenie, że ciężar jego decyzji zaczyna spadać.
Nie chcę, żebyś czuł się uwięziony. Jeśli naprawdę wierzysz, że z Jakubem jest szansa na szczęście, to postaram się zrozumieć.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby ci pomóc. Rozmowa uspokoiła moje serce.
Wiedziałem, że chociaż wszystko nadal wydawało się zagmatwane, pojawił się mały promyk nadziei. Dzięki decyzji mojego ojca może uda mi się znaleźć sposób na urzeczywistnienie tego życia, nawet jeśli nie było to życie, o jakim marzyłem. Później, gdy spotkałam Jakuba w jego małym gospodarstwie,
zrobiło mi się lżej na sercu. Siedział na pniu i obserwował kwiaty, które zaczęły kwitnąć. Kiedy mnie zobaczył, na jego twarzy pojawił się szczery uśmiech.
Cześć, Zofio.
Jak przebiegła twoja rozmowa z ojcem? Zapytał, a w jego oczach widać było troskę.
Było ciężko, ale chyba zaczynamy się rozumieć, odpowiedziałam, siadając obok niego. Chce mnie wspierać, nawet jeśli nie do końca rozumie moje wybory.
Jakub skinął głową, a w jego oczach pojawił się promyk nadziei. To dobrze.
Chcę, żebyś była szczęśliwa, Zofio. A jeśli to oznacza, że musimy współpracować, aby stworzyć coś nowego, jestem skłonny o to walczyć.
Ja też tego chcę, Jakubie. A może jeśli zaczniemy coś robić razem, uda nam się stworzyć nie tylko życie, ale społeczność.
Możemy pomóc potrzebującym, w jakiś sposób zjednoczyć wioskę, zasugerowałam, czując przypływ podniecenia na myśl o takiej możliwości.
Tak.
Możemy zorganizować projekt społeczny, aby pomóc najbardziej potrzebującym. Zawsze chciałem zrobić coś takiego, ale nie wiedziałem, od czego zacząć, powiedział, a jego oczy błyszczały od tej myśli.
Od tego momentu ogarnęła nas nowa determinacja.
Zdecydowaliśmy, że chociaż droga przed nami jest niepewna, będziemy mieć siebie w tej podróży. Być może pomagając innym, moglibyśmy również znaleźć własną drogę do szczęścia. Miesiąc minął jak oddech, a życie z Jakubem przybrało formy, jakich sobie nie wyobrażałem.
Rutyna małej farmy stała się azyłem, gdzie każdy świt niósł obietnicę nowego dnia. Stawaliśmy się groźnym zespołem.
Pomagałem siać, zbierać plony, a nawet opiekować się zwierzętami. Z każdym wspólnym śmiechem, z każdym pokonanym wyzwaniem, czułem, że tworzy się między nami coś głębokiego. Jednak pewnego dnia, gdy układałem kwiaty w małym ogródku, spokój został przerwany przez znajomy cień.
Nagle pojawił się Stefano, a moje serce zabiło mocniej.
Zawsze miał tę zdolność, która sprawiała, że skręcał mi się żołądek, zarówno z powodu nostalgii, jak i pomieszania uczuć, jakie żywił.
Z uroczystym uśmiechem podszedł.
Zofio, ja przyszedłem tu, żeby ci powiedzieć, zaczął głosem, który niósł ze sobą strach. Dużo o nas myślałem, o tym, co mogłoby być.
Zawahałem się, przypominając sobie popołudnia, które śniliśmy razem w cieniu drzew.
Ale to wspomnienie szybko zniknęło, gdy zobaczyłam, jak się rozglądał, jakby oceniał moje nowe życie.
Mam propozycję, kontynuował, a jego słowa przecięły powietrze jak ostrze. Dostałam pracę w mieście. To świetna okazja i chcę, żebyś ze mną pojechała.
Możemy zacząć od nowa, Zofio.
Możemy być szczęśliwi. Jego słowa odbiły się echem w mojej głowie i w jednej chwili zobaczyłem, jak moje życie rozdziela się na dwie strony.
Przyszłość z Jakubem, z którym zbudowałam silną więź i nowy początek ze Stefanem, pełen możliwości. Ale kiedy spojrzałam na Jakuba, który stał z daleka i obserwował, coś we mnie się uspokoiło.
Nie mogłam go porzucić. Był moim wsparciem, przyjacielem i stopniowo moją miłością.
Stefani, nie mogę, odpowiedziałem spokojnym głosem pomimo narastającego zamieszania w mojej klatce piersiowej.
Ja znalazłam w Jakubie coś wyjątkowego. To jest inne, to jest prawdziwe. Nie mogę tego tak po prostu zostawić.
Wzrok Stefano zmienił się, mieszanina zaskoczenia i bólu.
Zofia, Justice Puna?
Jeszcze dla nas nie jest za późno.
Mogę dać ci życie, o jakim zawsze marzyłaś. Życie, jakiego zawsze chciałem.
Roześmiałem się, ale w moim śmiechu nie było radości. Stefani, nie rozumiesz.
Zawsze chciałam być z kimś, kto mnie szanuje, kto sprawia, że czuję, że żyję.
A Jakub, on sprawia, że to czuję.
Pomógł mi odkryć, co jest naprawdę ważne.
Stefano wziął głęboki oddech i zobaczyłam smutek w jego oczach.
Jeśli tak się czujesz, nie mogę nic zrobić. Mam tylko nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Kiedy odwrócił się, żeby wyjść, część mnie chciała go zawołać, ale inna część wiedziała, że nadszedł czas, aby ruszyć dalej.
Nie było już miejsca na miłość, która należała do przeszłości.
Kiedy wróciłem do Jakuba, zastałem go opartego o drzewo, ze skrzyżowanymi ramionami i zmartwioną miną. Zdał sobie sprawę z powagi chwili między nami i jego głos lekko się zatrząsł, gdy zapytał, co się stało.
Stefan złożył mi propozycję, powiedziałam, starając się, aby mój głos brzmiał spokojnie. Ale prawda była taka, że moje serce biło jak szalone, nie mogąc doczekać się odpowiedzi, której wiedziałam, że muszę udzielić.
Chcę, żebym pojechała z nim do miasta. Jakub zesztywniał, ale zamiast rozpaczy w jego oczach widać było determinację. I co powiedziałeś?
Powiedziałam, że nie mogę go zostawić, wyznałam, a te słowa wypłynęły jak powiew wolności.
Odnalazłem w tobie prawdziwą miłość, Jakubie. I nie chcę z niej rezygnować. Spojrzał na mnie i napięcie między nami zniknęło. Zofio, nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy, powiedział głosem cichym, ale pełnym emocji.
Zawsze cię kochałem, nawet gdy byłeś uwięziony w innych iluzjach. Jakub, nie wiedziałam, jak wyrazić to, co czułam.
Ale nie pozwolił mi kontynuować. Nie muszę mówić nic więcej. Już rozumiem. Podszedł i nasze oczy spotkały się w jednej chwili, która wydawała się wieczna. Chcę zbudować z tobą życie. Prawdziwe życie.
Właśnie wtedy pojawił się Adam, a jego wzrok wędrował między nami, chwytając istotę tego, co się wydarzyło.
Miał wrażenie, że przeczuwał przemianę zachodzącą na jego oczach. Spodziewałam się jego dezaprobaty, ale zamiast tego znalazłam w jego spojrzeniu zrozumienie. Jeśli naprawdę tego chcesz, Zofio, powiedział cicho, to się zgadzam. Chcę tylko, żebyś była szczęśliwa. Jego słowa były jak balsam na moją duszę. Ciężar oczekiwań rodziny zaczął rosnąć i zdałam sobie sprawę, że w końcu jesteśmy gotowi na nowy początek.
Wioska, ze wszystkimi swoimi tradycjami i wyzwaniami, poczuła się teraz jak w domu, w miejscu, w którym miłość może rozkwitnąć pośród trudności. I tak, gdy słońce zachodziło za horyzontem, oświetlając krainę złotym odcieniem, wiedziałem, że przyszłość, o której marzyłem, nie była już tylko snem.
To była rzeczywistość, którą byłam gotowa przyjąć wraz z Jakubem, moją prawdziwą miłością.